Przede wszystkim jeszcze raz gratulacje z okazji zdobycia Mistrzostwa Polski. To był sezon dla Legii szczególny, ale też szczególny dla Marka Saganowskiego, chyba ze względu na te problemy, jakie napotkał, a później jak z tego się podniósł, prawda?
No na pewno następny sezon, w którym doznaję jakąś tam kontuzję dosyć ciężką i wracam, z czego się bardzo cieszę, ale ta pomoc jednak nie tylko była ode mnie, ale też od drużyny, od ludzi, którzy się mną zaopiekowali w tych ciężkich chwilach. I po tym moim powrocie można powiedzieć, że warto było walczyć o ten powrót.
Właśnie mówi pan, że pomogło otoczenie. Też gdzieś słyszałem, że pan powiedział, ludzie, którzy byli przeciwko panu, jakby nie wierzyli w pana powrót, również podnosili na duchu. Jak to działa?
No, to działa w ten sposób, że jak gdyby ta agresja związana z moją osobą, gdzie często się mówi o tym wieku, o tym, że już się człowiek nie nadaje, jak gdyby podwaja mobilność do tego, żeby ten trening lepiej wyglądał i w tych takich ciężkich chwilach warto sobie przypomnieć te negatywne wypowiedzi niektórych ludzi po to, żeby ciężej pracować.
Marcin Żewłakow, który niedawno kończył karierę, mówił, że jemu już powoli zaczęło brakować takiej werwy, nie na każdy trening wychodził z pełną wolą walki, troszeczkę coś w nim przygasło. Czy pan coś takiego odczuwał, czy cały czas to serducho jednak chce na boisko i walczyć razem z Legią?
Były takie momenty, ale te momenty to bardziej związane z tymi dolegliwościami, ze stawem kolanowym, z taką monotonnością pracy w rehabilitacji, tak więc były takie momenty, ale te momenty szybko, szybko mijają, kiedy się zbliżamy do tego wyjścia na boisko, kiedy zmieniamy ćwiczenia, które powtarzamy regularnie przez jakiś okres czasu. Tak więc gdzieś tam zawsze to bywa. Na pewno jeżeli się człowiek czuje przez dłuższy okres czasu, to chyba też jest znak na to, że albo trzeba odpocząć, albo już trzeba zakończyć. Ja jeszcze takiego uczucia nie miałem.
Gdzieś siedzi z tyłu głowy ta liczba 100 goli w Ekstraklasie?
No teraz myślę, że w tym sezonie, w tym przyszłym sezonie na pewno już będzie siedzieć, bo no nie wyobrażam sobie, że jeżeli przez 12 czy 13 meczy będę występował regularnie, żeby nie strzelić dwóch bramek. Teraz i tak się cieszyłem z tego, że po powrocie udało mi się w tak szybkim czasie strzelić dwie bramki. A teraz kwestia tego zdobycia tych dwóch ostatnich, aczkolwiek często się mówi o tym, że postawienie tej kropki nad i jest zawsze najciężej.
A co dużo więcej sił kosztowało was to zdobywanie Mistrzostwa Polski, czy może to imprezowanie po zdobyciu mistrzostwa, bo to już ciągnie się kolejny tydzień, a feta trwa.
Już ktoś Fajnie powiedział, że ciężko zdobyć jest Mistrzostwo Polski, a jeszcze ciężej je obronić. My żeśmy to zrobili, zdobyliśmy, obroniliśmy. A fetowanie no faktycznie trwa już 2 tygodnie i myślę, że pomimo takich negatywnych i uszczypliwych komentarzy w stosunku do nas, do mistrza Polski, myślę, że troszeczkę trzeba zrozumieć to, że jednak to już ten sezon po meczu z Ruchem dla nas się zakończył teoretycznie, bo zrobiliśmy to, co mieliśmy zrobić, praktycznie nie, a tak czy inaczej udało nam się wygrać dwa mecze, jeden mecz na ciężkim terenie w Szczecinie, drugi mecz u siebie z Lechem, tak więc trzeba się z tego cieszyć.